Siema, siema, witam. Dzisiaj nie ma normalnego filmu, dzisiaj będzie tylko taki chwilowy, szybki, ponieważ nie, nie ma filmu, bo nie mam ochoty. Totalnie też inne rzeczy trzeba robić, więc nie będzie dzisiaj normalnego filmu. No ale mm, chciałem w ogóle nic nie wstawić, ale wstawię taki o, żeby... No bo jednak nie chcę zaprzepaścić tej pasy po prostu codziennych filmów i nawet taki chcę sobie wrzucić, mm, ponieważ chcę, chcę też Was poinformować, iż dzisiaj em, o dwudziestej będzie live'ik. Em, Na początek sobie poobrabiamy zdjęcia, myślę, że to będzie ciekawy format, em, a później po, pogramy sobie w gierkę i sobie oczywiście tam pogadamy, porobimy wdymy, fajne będą konwersacje oraz mm, później sobie tam pośmieszkujemy czy coś, nie? Więc będzie fajnie. Ja sobie teraz robię trening. Em, No i będę się tam powoli przygotowywał do live'ika. Także nie ma filmu, ale jest live'ik, na którym będzie fajnie i obowiązkowo musicie się pojawić, bo to będzie dobra transmisja. Także koniec mego gadania i po prostu trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Róbcie swoje, działajcie. Siła z wami. Ja teraz trening, z treningiem lecę. Czekajcie, bo... O, teraz. Ale łapa jest mała w tym w telefonie, bo to jest szeroki obiektyw, dlatego o. Ale tu już lepiej. Nie no, słabo wygląda w aparacie. Znaczy w tym, w telefonie. Dobra, nieważne. Trzymajcie się. Pozdro.